Marki mają dzisiaj absolutnie rewolucyjny dostęp do wiedzy konsumenckiej zgromadzonej w internecie. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku każdego dnia generowanych jest ponad czterysta sześćdziesiąt trzy eksabajty danych, komentarze, opinie, memy, tweety i recenzje. Gigantyczna skarbnica opinii klientów. I tak, eksabajty to prawdziwy termin, którego wcale nie wymyśliłem na potrzeby tego materiału. W tym materiale przygotowałem zestaw wskazówek i przydatnych sztuczek związanych z monitoringiem marki w sieci. Trików, które pomogą we wzroście Twojej marki, realizacji Twoich celów marketingowych czy P R-owych. W dużym skrócie to zestaw dobrych praktyk, które dałbym najlepszemu przyjacielowi, gdybym, gdybym miał przyjaciół. Narzędzia do monitoringu internetu zapewniają dostęp do bezcennej wiedzy konsumenckiej. W sieci możesz poznać szczere opinie klientów i dowiedzieć się, dlaczego lubią czy dlaczego kupują Twój produkt. Ot przykład wzmianki pokazującej, jak Nvidia jest chwalona za lokalny dostęp do modeli A I, dzięki któremu użytkownik nie musi wysyłać poufnych danych do chmury. To cenna podpowiedź dla marki potwierdzająca wartość tej funkcji w ich strategii produktowej. Spostrzeżenia klientów w sieci pomogą Ci ulepszyć produkt. Zdarza się bowiem, że to, co uważasz, że podoba się klientom i to, co rzeczywiście im się podoba, to dwie zupełnie inne rzeczy. Ponadto dostęp do negatywnych wzmianek w sieci wskaże słabe strony Twojej marki lub produktu. Dzięki temu będziesz miał lepiej przygotowaną odpowiedź dla potencjalnie niezadowolonych klientów. Pamiętaj, każda marka ich posiada. Jaka jest różnica między markami, które uwielbiamy, a tymi, których nienawidzimy? Reakcja. Uwielbiamy marki, które potrafią z klasą reagować na feedback od klientów. Monitoring marki pozwala również unikać kryzysów wizerunku. Reakcja na pojawiające się opinie, tak aby z wyprzedzeniem kontrolować sytuację. Monitoring marki pozwala wychwytywać zagrożenia, zanim przerodzą się w kryzys wizerunku. Wbudowana analiza sentymentu pozwala odróżniać wzmianki pozytywne, negatywne, neutralne, co ułatwia szybkie wykrywanie potencjalnych zagrożeń. Kilka lat temu Onet obrócił techniczny problem w pozytywne doświadczenie dla użytkowników. Onet otrzymał oficjalną zgodę UEFA na prowadzenie transmisji na żywo z rozgrywek Ligi Mistrzów. Dostęp do transmisji na żywo w sieci można było uzyskać, wysyłając S M S a. Podczas jednego z najważniejszych meczy ich system płatności S M S uległ awarii. Po pobraniu opłaty system nie wysyłał kodów dostępu, dzięki czemu użytkownicy no, nie mogli oglądać na żywo relacji. Dzięki monitoringowi marki Onet był w stanie odkryć usterkę szybciej. Szybko naprawiono awarię, a przy pomocy danych zdobytych w monitoringu internetu Onet był w stanie dotrzeć do każdego użytkownika, który na tym ucierpiał. W ramach zadośćuczynienia zaoferowano im darmowy dostęp do transmisji do końca trwania sezonu Ligi Mistrzów. Użytkownicy byli pod wrażeniem reakcji, a niektórzy z nich zamienili się w lojalnych ambasadorów marki.
Monitoring marki pozwala również mierzyć efektywność działań marketingowych i P R-owych. Żyjemy w czasach, w których coraz trudniej zmierzyć impact działań marketingowych i P R-owych. Coraz więcej ruchu bezpośredniego utrudnia zrozumienie źródła pochodzenia nowych użytkowników na naszej stronie. Narzędzia monitoringu marki pomagają odkryć źródła tego ruchu, zdiagnozować skok wizyt na stronie, który może wynikać z organicznej rekomendacji na popularnym kanale YouTube czy na dużym publicznym kanale na Telegramie. Możemy szybko skorelować najbardziej zasięgowe wzmianki pojawiające się w narzędziu monitoringu marki, na przykład ze skokiem wizyt na naszej stronie. Dzięki temu możemy lepiej planować kampanie marketingowe, wydawać budżet w miejscach, które po prostu dowożą. A tu mały przykład. pierwszego marca zanotowaliśmy nagły skok w liczbie nowych użytkowników odwiedzających naszą stronę. Okazuje się, że był on wygenerowany w większości przez ruch bezpośredni, jednak nie było żadnych wskaźników, skąd właściwie ci ludzie znaleźli się na naszej stronie. Na szczęście, korzystając z samego Brand dwadzieścia cztery, byliśmy w stanie zlokalizować, że źródłem tego wzmożonego ruchu był artykuł opublikowany na Incorporated kropka com oraz odcinek podcastu, w którym wspomniano naszą firmę. Zanotowaliśmy skok ilości codziennych wzmianek o nas. To samo tyczy się naszego zasięgu w mediach społecznościowych, który reprezentuje liczba ludzi, którzy potencjalnie mieli kontakt z jakimikolwiek treściami zawierającymi nazwę naszej firmy gdzieś w treści. To skłoniło nas, by zainwestować więcej środków w udostępnienie postów gości oraz wykorzystywanie podcastów jako sposobu dotarcia do naszej grupy docelowej. Monitoring marki drastycznie ułatwia również community marketing, czyli taką formę marketingu, która przynajmniej w naszym przypadku okazała się być super, super efektywna. Już mówię, o co chodzi. Większość konsumentów przeszukuje internet lub prosi o wsparcie online, nim podejmie decyzję o zakupie. Współcześni marketerzy starają się określić, jakim tokiem rozumowania podążają kupujący, następnie starają się odtworzyć te ścieżki i zadbać o odpowiednią ekspozycję marki w internecie dla potencjalnych konsumentów. Korzystając z narzędzi monitoringu internetu, możesz uczestniczyć w konwersacjach, które będą miały potencjalnie ogromny wpływ na decyzję o zakupie. Możesz włączyć się do kluczowych dyskusji dla Twojej branży, gdziekolwiek ktokolwiek pyta o dobry obiektyw do fotografowania nieruchomości, najlepszy nocleg w Zakopanem czy krem na wysyp, a chociaż może to, to totalnie hipotetyczny przykład. W Brand dwadzieścia cztery bez przerwy angażujemy się w konwersacje w mediach społecznościowych i nie tylko na temat naszego biznesu, na temat naszej branży. Gdziekolwiek i kiedykolwiek ludzie zaczynają rozmawiać na temat narzędzi marketingowych, narzędzi do śledzenia mediów społecznościowych, narzędzi do monitorowania internetu, pojawiamy się tam i subtelnie przyłączamy się do konwersacji. Oczywiście nie wciskamy na chama naszego produktu, bo to miałoby dokładnie odwrotny efekt. Służymy radą, budując w ten sposób autorytet ekspertów w swojej kategorii. Ba, czasami polecamy nawet konkurencję, jeśli widzimy, że wybrane potrzeby klienta pasują po prostu do innego rozwiązania. Ta taktyka jest jednym z istotnych czynników w naszym wzroście od zera do dwudziestu tysięcy zarejestrowanych użytkowników miesięcznie.
Co więcej, narzędzia monitoringu marki pomagają zidentyfikować influencerów w dowolnej branży, kluczowe osobowości, które wpływają na potencjalnych kupujących. Gdy ich odnajdziesz, możesz oczywiście zbudować relacje, aby pomogli wyeksponować Twoją markę. Jednym z moich ulubionych przykładów tego typu jest Dying Light, popularna gra wideo i marka należąca do firmy Techland. Dzięki monitoringowi marki odkryli, że mogą zlokalizować i zaangażować najpopularniejszych influencerów z branży, którzy wspomnieli o grze w ciągu ostatnich kilku miesięcy. W ten sposób trafili na popularne profile takie jak Jacksepticeye czy The Red Brat, którzy pomogli w zbudowaniu jeszcze mocniejszej ekspozycji marki. Narzędzia monitoringu mediów społecznościowych identyfikują influencerów nie tylko na podstawie zasięgu, ale biorą również pod uwagę wskaźnik ich interaktywności. Dzięki temu odnajdziesz prawdziwych influencerów, którzy nie tylko dotrą do Twojej grupy docelowej, ale potrafią ją po prostu zaangażować. Narzędzia monitoringu marki pozwalają również podglądać konkurencję. Jest to dobry sposób na poznawanie mocnych i słabych stron Twojego największego rywala. Możesz uczyć się na cudzych błędach, ale również cudzych wygranych. Może się okazać, że Twoja konkurencja odkryła fenomenalne źródło marketingowego ruchu lub zbudowała bardzo korzystną relację z influencerem. Monitoring marki pomoże Ci w analizie kanałów marketingowych Twojej konkurencji oraz odnalezienia najbardziej wpływowych autorów i najbardziej aktywnych źródeł dyskusji na ich temat. Ok, to tyle ode mnie. Zestaw dobrych praktyk. Mam nadzieję, że okażą się przydatne. To może brzmieć jak wyświechtana regułka, którą dla formalności należy dodać na końcu klipu, ale mówię całkowicie poważnie. Naprawdę chcemy pomóc. Napiszcie do mnie na Facebooku, na LinkedInie, napiszcie do naszego działu obsługi klienta, oznaczcie nas na Instagramie czy X, zresztą nie musicie oznaczać, wystarczy, że dodacie hashtag brand dwadzieścia cztery ale hash, albo hashtag S E O brand dwadzieścia cztery to paruwa, a my odnajdziemy ten wpis i pomożemy Wam w rozwiązaniu dowolnego problemu związanego z monitoringiem marki w internecie. Walcie śmiało. Dzięki jeszcze raz, że wytrwaliście do końca i do zobaczenia.